To jest taki temat, który ciągle żyje w naszej firmie, o tym się dyskutuje, różne wydarzenia promujące generalnie tak zwany dobrostan, ten well-being są promowane i Rzeszów Biega, można powiedzieć, jest to taka kulminacja różnych aktywności fizycznych naszych pracowników w tym aktywnym sezonie. Próbujemy zaklinać ten koniec tego COVID-u i żeby można było rzeczywiście swobodnie, pełną piersią, nieskrępowani przez maseczki i inne ograniczenia, uprawiać sport.
Tęskniłam za tym. Zeszły sezon były jakieś pojedyncze starty. Teraz ruszyło pełną parą i to najbardziej cieszy, że mamy w ogóle możliwość biegania. Możemy z zawodów na zawody się poprawiać, no i cieszyć. Dla mnie to jest przede wszystkim pasja. Każdy start to jest wielka radość i tak też było w Rzeszowie.
Rzeszowskie święto biegowe w pełnej krasie widać doskonale za nami. Jak fantastyczny jest ten moment, kiedy można spotkać się wszyscy razem fizycznie i wziąć udział w rywalizacji. Wziąć udział w rywalizacji z innymi, ale także często z własnym organizmem, własnymi ograniczeniami. To piękny moment, piękny dzień i Rzeszów bardzo stawia na tego typu wydarzenia. Mam nadzieję, że za sprawą jeszcze większego zaszczepienia nie będziemy wracać do tego lockdownu i do biegania przed ekranami.
Ludzie są bardzo głodni biegania, to widać. W tamtym roku maraton niestety odbył się tylko wirtualnie. Udało się zorganizować półmaraton rzeszowski tak naprawdę. Bieg Niepodległości też był wirtualny. Teraz praktycznie rekord frekwencji padł w biegu wczorajszym na 5 km. Dzisiaj biegamy w maratonie, no i rekord frekwencji będzie w sztafetach maratońskich. Biegamy trzy pętle 14-kilometrowe. Najpierw biegniemy wzdłuż Wisłoka do końca, za Lisią Górę do ulicy Jarowej, z powrotem wracamy, biegniemy do mostu Lwowskiego, przebiegamy na drugą stronę Koło mostu tęczowego, Nawrotka i z powrotem pod scenę. I najciekawsze miejsca, czyli wzdłuż Wisłoka, na ścieżki pieszo-rowerowe w Rzeszowie, myślę najlepsze do biegania, jeśli chodzi o centrum miasta. No nie biegamy tym razem przez stricte centrum, czyli rynek, nie przebiegamy ze względu takiego, że nie wiadomo było, jak będzie z pandemią i czy nie będzie obostrzeń i będziemy musieli puszczać w seriach.
Rzeszów się nie poddaje, to najważniejsze. A tutaj zawsze się biega fenomenalnie. Ja uwielbiam tę trasę. To może nie jest gdzieś w centrum miasta, ale te wasze bulwary są wyśmienite. To jest marzenie długodystansowców. Jest płasko, nie ma wielkich wzniesień, więc można po prostu mierzyć się tylko samemu z sobą. Ten wiatr od rana przeszkadzał. Był taki moment, ja dzisiaj pokonałem tutaj jedną pętlę 14-kilometrową i był moment, że wydawało mi się, że w ogóle biec nie muszę, bo gdzieś tam mnie pchało, ale to trwało strasznie krótko. Obserwując to, co się dzieje i z dziećmi, i ze społeczeństwem w ogóle, myślę, że przez pandemię stanęliśmy i przytyliśmy jak cholera. To jest taki główny, pierwszy problem. Bieganie jest taką chyba najprostszą formą ruchu, która pozwala nam przede wszystkim się lepiej poczuć, ale też mimo wszystko trochę o siebie zadbać, bo taki regularny jogging, on z pewnością nie pozwoli nam nawet przy dość obfitym spożywaniu posiłków jakoś specjalnie przytyć.
Strategia od początku do końca, tempo narastające, udało się w 110%. Naprawdę, jechałem tu myśląc, żeby cud był, żebym był trzeci. Sen jakiś piękny. To tylko zaszczyt dla mnie biegać z takimi zawodnikami, a jeszcze wygrać. Szok.
Nie widać zmęczenia, no, aczkolwiek dobrze się czułam. To był taki samotny bieg. Nie było też parcia na jakiś wynik, biegłam sama, nie miałam zagrożenia wśród kobiet.
W drużynie jest dużo łatwiej ten maraton pokonać i dobiec do tej mety, cieszyć się razem wynikiem, czy chociażby miejscem, albo samym tym, że się wspólnymi siłami dobiegło do mety. Więc zachęcamy, ci co nie próbowali, niech spróbują, naprawdę warto.
Początek jak spłatka, 10 km, a później zaczęły się problemy.
No, maraton tutaj w Rzeszowie jest bardzo fajny, więc jest taka adrenalinka dodatkowa.
Ciężko, ale bardzo fajnie.
Oj, ciężko. Wiatr i wysoka temperatura no na pewno nie pomagały.